Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Miałem własne notatki, pożyczył je tym ukradkiem. Co mam zrobić bez tego, jak stać, jak teraz mam stać. Miałem iść do A0, lecz właśnie zamknęli mi ksero. Co mam zrobić bez ksera, jak stać, bez ksera jak stać. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Miałem zeszyt od Tomka, lecz zabrał mi go w końcu. Co mam zrobić bez zeszytu, jak stać, bez zeszytu jak stać. Miałem skrypt PM-a, lecz w nim nic kurwa nie ma. Co mam zrobić bez skryptu, jak stać, bez skryptu jak stać.
No, dawaj gazu.
Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Miałem sam trochę wiedzy, lecz zbili mnie koledzy.
Tak, to...
Co mam zrobić bez wiedzy, jak stać, bez wiedzy jak stać. Miałem ściągę w kieszeni, lecz wpadła mi pod siedzenie. Co mam zrobić bez ściągi, jak stać, bez ściągi jak stać.
No.
Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. Jedyne co mam to złudzenie, że mogę je mieć.
Wspaniale, jeszcze raz chcę.